Jedni szukają poparcia w radiu lub telewizji. To nie dla mnie. Innych popierają politycy i działacze. Także mam takie wsparcie. Mnie spotkacie wśród ludzi, dla których ważne są mała i duża ojczyzna, praca, wiara. Poszukuję lepszych rozwiązań, by zmieniać Podkarpacie. Wiem, jak działa samorząd, bo byłem samorządowcem. Znam problemy przedsiębiorców, bo znów prowadzę własną firmę. Senat R P to nie jest miejsce do siedzenia. Wybór ma znaczenie.
Mariusz Kawa, kandydat do Senatu Rzeczpospolitej Polskiej.
To dobry samorządowiec, to dobry działacz ochotniczego pożarnictwa, to dobry kolega i człowiek. Udzielam mu poparcia jako kandydatowi do Senatu i proszę o poparcie tych wszystkich, którzy go znają.
Mariusza Kawę postrzegam jako solidnego i uczciwego człowieka. Jego zaangażowanie w życie społeczne, w życie samorządowe to cecha, która go charakteryzuje, dlatego zdecydowałam się go popierać.
Kultura wydaje się być niezależna od polityki, ale jak dobrze wiemy, w dzisiejszych czasach musimy ze sobą współpracować, aby ocalić to, co jest dla nas najważniejsze, czyli naszą tożsamość. Wiem, że Mariuszowi też na tym zależy, dlatego go popieram.
Dla mnie jesteś najlepszym kandydatem na senatora. Jestem przekonany, że wygrasz wybory, że będziesz reprezentować nasze Podkarpacie w Senacie.
Bardzo mi jest miło to słyszeć, panie prezydencie.
Mariusz Kawa, kandydat do Senatu Rzeczpospolitej Polskiej.